Wielkie gratulacje należą się Fundacji Maraton Warszawski za to, że impreza przez nich organizowana, czyli trzydziesty piąty P Z U Maraton Warszawski, została nagrodzona tytułem masowej imprezy roku dwa tysiące trzynastego. Jest nam tym bardziej miło, że byliśmy sponsorem tego wydarzenia. Była to jedna z największych imprez biegowych ubiegłego roku. Na starcie P Z U Maratonu Warszawskiego stanęło blisko dwanaście tysięcy biegaczy, a linię mety przekroczyło ponad osiem i pół tysiąca osób. P Z U od wielu lat angażuje się w przedsięwzięcia, które mają na celu promowanie zdrowego i aktywnego trybu życia. Wierzę, że bieganie, sport bardzo powszechny i popularny, do uprawiania którego wystarczy strój sportowy i dobre buty, poprawią kondycję wszystkich Polaków i przyczynią się do tego, że będziemy zdrowsi oraz bardziej sprawni fizycznie.
Nagroda dla trzydziestego piątego P Z U Maratonu Warszawskiego jest dla nas olbrzymim wydarzeniem, z którego cieszymy się bardzo i to jest chyba oczywiste. Oczywiście ten moment to doskonała okazja, żeby podziękować tym wszystkim, którzy przez kilkanaście już lat tworzą wielkość tej imprezy, sponsorom, naszym partnerom, ale też niezliczonej grupie wolontariuszy, wszystkim mieszkańcom, no i co tu dużo mówić, biegaczom, którzy coraz liczniej chcą w naszej imprezie startować i którzy po prostu tę imprezę doceniają. I tak naprawdę bez ich udziału nie byłoby możliwe takie wydarzenie jak to, które miało miejsce w dniu dzisiejszym. Myślę, że wszyscy razem zdołaliśmy przez te wiele lat stworzyć coś niezwykłego, coś wyjątkowego, coś, co sprawia, że każda ostatnia niedziela września jest niedzielą wyjątkową, że tego dnia w Warszawie dzieją się rzeczy niezwykłe, a to, że w naszej imprezie coraz liczniej biorą, biorą udział sponsorzy, tacy jak P Z U, sprawia tylko, że ta impreza staje się coraz lepsza i w coraz większym stopniu jest czymś, z czego cała Polska w tej chwili może być już dumna.